Roku Wiktor Joskin zakłada swoją działalność, czyli nie, nie tyle co produkcję maszyn, ale sprzedaż sprzętu używanego, czy też usługi rolnicze. Później siedemdziesiąty drugi rozbudowuje się, sprzedaje coraz więcej maszyn używanych na rynki zagraniczne i w osiemdziesiątym czwartym postanawia wyprodukować pierwszy swój wóz asenizacyjny. Czyli to jest już czterdzieści lat temu. Sukces, sukces gospodarczy, czyli otwarcie się rynków wschodnich, przede wszystkim i Unia Europejska spowodowało to, że firma Joskin zaczęła się rozbudowywać. I tak jak widzicie, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok to jest powstanie tego zakładu, czyli przejęcie zakładu w Polsce, czyli to jest dwadzieścia pięć lat Joskin w Polsce, bo pierwszy zakład powstał w Belgii, w Samonii. Potem kolejne zakłady zostały dokupowane w dwa tysiące drugim, dwa tysiące siódmym. W dwa tysiące dziesiątym, dzisiaj to zwiedzicie, to powstanie ocynkowni, która do dzisiaj jest jedną z najnowocześniejszych w Europie. W dwa tysiące osiemnastym firma miała swoje pięćdziesięciolecie jako grupa Joskin, a w tym roku, tydzień temu, obchodziliśmy dwadzieścia pięć lat Joskin w Polsce. I teraz tak, to co powiedziałem, firma rodzinna. Ci Państwo są obecni, będziecie mogli ich spotkać. Wiktor Joskin i z żoną to są założyciele i ich dzieci, Didier, Muriel i Wersian. Czyli pięćdziesiąt sześć lat temu firma już istnieje, cały czas jest zarządzana tylko i wyłącznie przez nich. Ma jednego dyrektora globalnego sprzedaży, no i potem kierowników sprzedaży dalej, nie? Jak wygląda struktura? Struktura to sześć zakładów produkujących w Europie, to jest Belgia, Francja oraz Luksemburg, no i Polska. Jak widzicie po liczbach, zakład w Belgii jest, ma siedemdziesiąt cztery tysiące metrów pod dachem, a Joskin w Polsce siedemdziesiąt dwa, ale plany na przyszłe dwa trzy lata rozbudowy w Polsce mówią, że zakład w Polsce będzie największym z całej grupy Joskin, no i tak naprawdę stanie się najważniejszym.
Jeżeli chodzi o kasę, sto czterdzieści milionów obrotu, e, euro za zeszły rok, sto trzydzieści tysięcy maszyn sprzedanych w sześćdziesięciu krajach świata, sześciuset dealerów, bo sprzedajemy, nie sprzedajemy do rolników indywidualnych. Robimy to zawsze przez dealerów, czyli przez sieć dealerską. E, jeżeli chodzi o zatrudnienie, to może ono się wydawać nieduże, bo na pięć zakładów to jest dziewięćset osób. Co ważne, trzy lata gwarancji. Trzy lata gwarancji zawsze my dajemy na nasz sprzęt. To też, e, gdzieś tam nas wyróżnia w jakości, bo sprzęt, e, na przykład polskich producentów czy innych zagranicznych to jest rok, maksymalnie dwa. Teraz jeżeli chodzi o samą gra-, gamę produktową, pewnie gdzieś firmę Joskin kojarzycie najbardziej z wozów asenizacyjnych, ale to oczywiście nie tylko wozy. Jak będziecie mieli za chwilę okazję zobaczyć w, na fabryce czy na naszej, e, hali ekspozycyjnej, bo są to też rozrzutniki obornika, przyczepy burtowe i skorupowe, e, przyczepy objętościowe do zielonek czy do kiszonki, przyczepy uniwersalne ze ścianą, która wyjeżdża razem z materiałem, czy, czy tam też maszyny hodowlane, na przykład do przewozu bydła, czy do uprawy, nie wiem, pastwisk czy użytków zielonych. To jest to dziewięć różnych modeli. One oczywiście zostały, były udoskonalane, ja tu nie będę ich przybliżał wszystkich. Na pewno możemy stosować wszystkie typy pomp dostępne na rynku. Z ciekawostek beczka Xtreme, ta zielona na środku, to jest też opet-, opeta-, opatentowana nasza wersja, bo jest oś skrętna przednia. Mamy przednią skręt, skrętną oś jak w samochodzie i tylną pomagającą. Tego nikt, e, na świecie nie może zrobić. Jeżeli chodzi o aplikację, tutaj w osiemdziesiątym ósmym roku Joskin jak gdyby wprowadził pierwszy aplikator. E, to był aplikator doglebowy i to był pionier w Europie. Dopiero nasi konkurenci, e, szli później za nami. Jeżeli chodzi o rampy, to jest siedem różnych modeli, tak naprawdę od sześciu metrów do osiemnastu metrów. E, doglebówka osiem, osiem modeli, czterdzieści różnych wersji poprzez talerzówkę, e, czy tam jakiś aplikator zębowy, czy też dyskowy, łąkowy.
O, i tutaj taka grafika, która mówi nam o aplikacji gnojowicy za pomocą aplikatorów i o stratach azotu czy składników pokarmowych z gnojowicy. Tak jak widzicie, że tradycyjne rozlewanie to jest pięćdziesiąt procent strat, a nawet, a nawet siedemdziesiąt procent przy suchej, suchej, naprawdę suchej pogodzie, a zerowe, zerowe straty są przy doglebem, doglebowej aplikacji, która gdzieś tam aplikuje na dwanaście czternaście centymetrów. Rozrzutniki. Rozrzutniki to sześć modeli różnych, malowane oraz ocynkowane. Co ciekawe, kiedyś mogły być ocynkowane i pomalowane, dzisiaj już tego nie robimy, bo, bo po prostu no nie mamy na to czasu. Większy, na pewno jest to większy rynek w Polsce na to. Te maszyny z sukcesem sprzedajemy coraz więcej ich w Polsce. No, już idziemy w setki sztuk, jeżeli chodzi o skali roku. I tutaj też modele tak naprawdę o mniejszy, od mniejszych od ośmiu ton poprzez, nie wiem, burtowe modele na przykład, czy skorupowe od dwunastu aż do dwudziestu sześciu ton na trzech osiach. O, tu burtówki, no to przed chwilą powiedziałem o nich. To jest rzadszy model, niestety tutaj nasza, nasza rodzinna firma, znaczy rodzima firma Pronar gdzieś tam zawsze nas y, wypiera, nie? A o, przyczepy, przyczepy budowlane z Hardoxu, gdzie nasz szef Wiktor śmieje się, że można by było je spuścić z helikoptera i by tylko opony pękły. To są naprawdę najmocniejsze, można powiedzieć, że są to najmocniejsze przyczepy na świecie. Przyczepę, którą widzicie, trzydzieści cztery siedemdziesiąt dwa na głównym zdjęciu, jest to największa na świecie przyczepa budowlana. Podwozia hakowe to jest tylko gdzieś tam, żeby, żeby o tym wiedzieć, tak? No my, my nie produkujemy przede wszystkim kontenerów, mamy takie podwozia, to nie jest nasz rynek polski, to jest rynek przede wszystkim zachodni. I to produkuje zakład w Belgii, my tego w Polsce tutaj nie produkujemy. Przyczepy silosujące, e, trzy modele, to jest od czterdziestu ośmiu metrów do pięćdziesięciu dziewięciu na trzech osiach. Co ciekawe znowu, pięćdziesiąt dziewięć metrów to dzisiaj też jest najwięcej, największa przyczepa na świecie. E, jeżeli chodzi o szybkość wyładunku oraz szybkość otwarcia klapy, co jest kluczowe na przykład dla usługodaw-, usługodawców rolnych, to jesteśmy w top trzy światowym. I tym się szczycimy. Te, te przyczepy w stu procentach są produkowane w Polsce.
Przyczepa Drakar. I to nie jest tradycyjna ściana, która gdzieś jest, która wyjeżdża z materiałem, czy to teraz tak, jeżeli chodzi o sam materiał, yy, który może być przewożony, to są ziemniaki, buraki, marchew, zboże, rzepak, obornik. No tutaj nie można tak naprawdę przewieźć ani piasku, ani ziemi, bo tutaj wychodzi nam taśma, która nawijana jest na bęben i ściana jak gdyby nie, nie pcha materiału, tylko go przytrzymuje, czyli nie mamy tego efektu zgniatania, co ma na przykład nasza konkurencja. I to znowu jest też patent, który nie może być wykorzystany przez nikogo innego. Przyczepa do przewozu bydła. Być może nie spotkaliście się z taką e, przyczepą, czy do inwentarzu, no bo nie tylko bydła. E, takie rozwiązania często są stosowane w Austrii czy w Szwajcarii, gdzie gospodarze po prostu mieszkają w, we wsi, która jest gdzieś skupiona, a gospodarstwo jest gdzieś indziej i pastwisko również jest gdzieś indziej. System wypasowy, który on jest tam, tam jest stosowany, ma zapotrzebowanie właśnie na takie przyczepy. Co ciekawe, no, w Polsce e, kilka takich maszyn sprzedajemy, bo mają taki sam model jak w Austrii, albo mają na tyle duże gospodarstwa, że muszą transportować e, zwierzęta między tymi gospodarstwami albo budynkami. Przyczepa platformowa do bel. Przyczepa platformowa do bel od dwuosiowych do trzyosiowych do dziesięciu metrów. Myślę, że to na polskich polach jest spotykane, niekoniecznie nasza marka. Co ciekawe, zawsze gdzieś tam rolnicy myśleli, że, że jesteśmy drogą marką, a my tak naprawdę jesteśmy porównywalni do polskich producentów. Tutaj nic specjalnego, tutaj Ameryki nie odkryjemy, każdy producent produkuje podobnie. Można by było mówić, że my mamy jako z nielicznych może gdzieś tam ocynkowane. Scariflex, czyli to jest maszyna do napowietrzania pastwisk, czy też no, głównie do napowietrzania pastwisk, na, na przykład po zimie, żeby ruszyć wegetację oraz e, po pokosach, po każdych pokosach, żeby przyspieszyć wzrost, żeby jak to naj, jak najszybciej e, ta trawa wzrastała. Ona może być wyposażona w podsiewacz, który widać na zdjęciu, który widać na zdjęciu, no i on może też na wiosnę na przykład podsiewać tam w tych miejscach, gdzie potrzeba. Kosiarki to, to już tam bardzo króciutko, to są kosiarki do niedojadów, do niedojadów, czyli tam, gdzie zwierzęta są po prostu wypasane no i gdzieś tam niedojadły i musi przejechać taka kosiorka, która, no, która po prostu wszystko wyrówna. To też nie jest rynek polski.
Zbiorniki na wodę to też bardzo rzadko rynek polski. Te zbiorniki stawia się gdzieś na pastwiskach, gdzie są wypasane krowy i one po prostu z tego piją. Co ciekawe, czy nasze zbiorniki, czy wozy asenizacyjne mają atest do wody pitnej. To nie każdy producent y, posiada. To jest typowo komunalna maszyna, czyli na przykład, no nie wiem, jak macie miasto i czyszczenie, czyszczenie kanaliz czy nieczystości, no to taką maszynę można też u nas zakupić czy wyspecyfikować, ale to nie jest rolnik indywidualny, to jest, mówię, miasta, gminy. Co jeszcze? Co ciekawe, spotkacie się z napisem Advantage u nas, czy na maszynach, czy, czy na hali. Advantage to nie jest, to jest z angielskiego przewaga, czyli my e, mamy taką filozofię, że na przykład produkujemy ilo, ilościowo dużo, czyli mamy beczek dziesiątek, możemy sobie pozwolić, że produkujemy od razu dwieście sztuk, przez co e, jesteśmy w stanie uzyskać lepszą cenę na przykład u producenta stali czy u producenta opon, no i wtedy uzyskać też lepszą cenę końcową dla klienta e, końcowego. I przez to e, często, gęsto polscy producenci mają wyższą cenę niż my. Nowości, jakie wprowadziliśmy w ostatnim roku, czy tam powiedzmy w ostatnich dwóch latach, no to jest aplikator dwunastometrowy Start. On był w wersjach dziewięcio i dziesięcio i pół metrowej. Wprowadziliśmy dwunastometrową, bo takie były po prostu oczekiwania klientów. To jest prosty aplikator zakładany na tył beczki, nie wymagający, nie wymagający tuza, no i przede wszystkim jest dosyć yy, tani w zakupie i tani w konserwacji. Przyczepa Silo Space, o której już mówiliśmy, ona jest, została przeprojektowana. Troszeczkę została przeprojektowana, no już tu nie będę wchodził w szczegóły, no, ale z najważniejszych została przeprojektowana ściana przednia, czyli jak gdyby ta część, ta część, bo ona się składa, czyli jak mamy sieczkarnię z przodu yy, i zaczyna pas kukurydzy, no to ona musi się za, sie, za siebie dać i zaciągnik, nie? Więc ta ściana, ona była troszeczkę wyżej i wtedy nam trochę ta kukurydza spadała, jeżeli sieczkarnia była słabsza. Dzisiaj możemy to rozłożyć hydraulicznie i kiedy zaczynamy jak gdyby pas pola pierwszy z sieczkarnią, no to, to idzie nam to sprawnie i nie mamy strat z kukurydzy.
Bioflex. To wprowadzone zostało w zeszłym roku. W Polsce jeszcze to się ani razu nie sprzedało. Jest to maszyna do ultra, do ultra płytkiej uprawy w młodych zbożach. Czyli mamy, zasiejemy pszenicę jesienią, no i wiosną po zimie ona musi jakoś ruszyć. Ona jest bardzo mała, praktycznie niewidoczna. Bioflex ma za zadanie, on ma takie naprawdę bardzo drobne sprężynki. To są dosłownie takie sprężyneczki, które można rozciągać jak gumkę. I on swoimi bardzo cienkimi palcami ma pracować na głębokości do pół centymetra, żeby pobudzić te rośliny do, do wzrostu, ale nie uszkodzić systemu korzeniowego.
Daj, nag- daj nagrać jakiś ten.
Vloga?
No, coś nagrać.
Chcesz nagrać?
Chłopie, jak palą to jest.
Taka beczka wam by się przydała.
Tak, na jedną beczkę roku by wiosło.
Proszę Czakon.
Weź Ale nie wstawi tego.
Proszę, nagraj nas, nagraj, nagraj nas.
Nie, bo on to tak zmontuje, że to ten.
Wstawiam. Ja to wstawię.
To coś się...
Ja to wstawię, pochwalicie się.
Jej!
Ale się ładnie patrzyli.